Witamy serdecznie na szóstym wojewódzkim przeglądzie kolęd, pastorałek i piosenek świątecznych Korsze 2016. Nad naszym przeglądem honorowy patronat objął wojewoda warmińsko-mazurski pan Artur Chojecki oraz burmistrz Korsz pan Ryszard Ostrowski. Chciałabym uroczyście powitać dyrektor biura wojewody panią Agnieszkę Warkomską-Poczobut. Wielkie, wielkie brawa, witamy. Witam komisję w składzie Anna Bohun, Jakub Zajączkowski oraz Krzysztof Figurowicz. A szczególnie witam wszystkich przybyłych solistów i instruktorów, uczestników dzisiejszego przeglądu. Wielkie, wielkie brawa dla Was. Przegląd kolęd, pastorałek i piosenek świątecznych Korsze 2016 uważamy za otwarty. Wielkie, wielkie brawa. Niech te brawa Was zmotywują.
Za kominem świerszczyk spał, całą zimę przespać chciał. Obudziła go nowina, urodziła się dziecina, kto jej będzie grał? Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak wiatr przed siebie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. A na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. У Маринки был друг, он ее забыл вдруг, не звонит, не пишет и звонков не слышит. Что случилось с ним вдруг? Он такой был ей друг, что ей делать, если не Гуляйте вместе. А Снегурочка на елку принесла смешинки, и танцуя с нею польку белые снежинки. Хорошо друзьям кружиться с песней на пригорке, а потом пойти учиться только на пятерке. Дай-да-на-да-на, дай-да-на-да, dzwonią dzwoneczki, dzwonią u sań. Słychać kolędy, daj-da-na-da, dzwonią dzwoneczki, dzwonią u sań. I raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy, сколько мальчиков хороших, посмотри. I raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy, сколько девочек хороших, посмотри. Ciężko ojczyznę wspominać w pustyni, mieliśmy jakoś zapewniony byt. Choć czasem patrol mijał drzwi świątyni, zawsze się modlić mógł pobożny Żyd. Jeszcze trzeba sianko na stół, wolne krzesło, wolne nakrycie. Ten opłatek przełamać na pół, jak z bliskimi dzieli się życie. Tobie, mały panie, Tobie, królu nasz, sianko na posłanie pragniemy dzisiaj dać.
Dziękujemy bardzo. Komisji również wielkie, wielkie dzięki. Dzieciom gratulacje i powolutku schodzimy.
Aż kiedy spadnie biały śnieg, radosnych kolęd wokół zabrzmi moc.
Na każdą mieścinę śnieg, na tłoczek przed kinem, na ładną dziewczynę śnieg, śnieg. Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar, chromemu krok, niememu pieśń, przynosi Chrystus Pan. Jeszcze trzeba sianko na stół, wolne krzesło, wolne nakrycie. Ten opłatek przełamać na pół, jak z bliskimi dzieli się życie. Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі. І малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Jakieście dary dali ofiary, sercaśmy własne oddali, a odchodząc poklękali, czołem mu bili, czołem mu bili. Długa droga przed Jezuskiem, niech się wyśpi choć w tę noc. Już tu idą trzej królowie, już tu idzie złego moc. Nad stajenką gwiazda świeci, do stajenki wchodzi chłód. A w stajence aniołowie, a w stajence stał się cud.
Popatrz, tyle gwiazd na niebie, rozświetla mrok, rozświetla go żal i smutek.